Siema, w kolejnym odcinku Minecraft w dżungli. Właśnie zbudowałem tego skina, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Pomyślałem sobie, że po co mam go robić podczas odcinku, skoro by było tylko tak. Siema, witam w kolejnym odcinku Minecraft w dżungli, no i bym powiedział to co teraz, to wszystko. Zrobiłbym cięcie, skin zrobiony, włączam, z powrotem jestem, coś tam, coś tam. I ten, no i wiecie, no i że już zrobiłem skina, no i tyle by było odcinku. No i postanowiłem, że lepiej już chyba bardziej zrobić samemu niż dwuminutowy odcinek, bo nie miałem pomysłu wtedy co robić, ale dzisiaj wymyśliłem sobie, że po pierwsze zmieniłem magazyn, cały jest z białej wełny, tutaj takie coś, nie wiem co to, tutaj coś kiedyś to może będzie sypialnia, no, sypialnia, a tutaj będę sobie różne czarował, bo wiecie, no bo dosłownie, jak wtedy znalazłem diamenty, przed chyba trzecim odcinkiem to było, no zrobiłem sobie tutaj, takie tam, no i tutaj mam portal, wiecie, tu też sobie zmienię na białą wełnę, no i nie wiem. Zacząłem robić właśnie tą już świątynię, więc może w tym odcinku ja bym ją dokończył. A no właśnie, napiszcie, czy... No bo według mnie trochę tak, nie wiem, ciągle ten domek, miałem zamiar już kiedyś się z niego wyprowadzić, a nie chciało mi się robić nowego. Na 100% kiedyś zrobię, wezmę, jakby, może kiedyś zrobię sezon drugi, nie wiem, zależy. No i właśnie wtedy, super, no i właśnie wtedy bym sobie wziął nowego save'a, ale tak to nie wiem, tak ten pomnik mi się podoba. Zabiłem chyba z 5 razy, jak go budowałem. To okropnie się go budowało. Znaczy, rezultat fajny, ale po prostu budowa koszmar. I tak, no po prostu budowałem tak chaotycznie, jak nie wiem co. Bez żadnych planów, niczego, bo plany mi niezbyt wyszły. Znaczy, pod koniec, przy robieniu głowy przypomniałem sobie, że jak jest to, żeby wgrać skina, przecież jest coś takiego to, no. Tak, ja nie pamiętam. Wiem, że to trzeba zmienić na H, na czar, czy jak, nie wiem jak się czyta. Po prostu wtedy to no, się robi tak. No i to, no i sobie o tym przypomniałem, no i ja zrobiłem głowę, no to sobie właśnie to zrobiłem dzięki temu.
Dzięki temu zrobiłem głowę właśnie. Tutaj mam taki mini, taki jakby podgląd na dżunglę. Tutaj mi ciągle pisze na gadu gadu. <coughs> No, tutaj mam piekło. W piekle nic takiego ciekawego nie mam. <coughs> Sorry za ten kaszel. Po prostu coś tam. No tutaj mam ten dróżkę do <coughs> no. <coughs> Tutaj mam dróżkę do twierdzy z glowstone'a. <coughs> Ale mi się nie mogę. No dobra, ale co? Ciasto trochę poszło już. Znaczy, no, zjadłem. Nie wiedziałem, czy nie zmienić na jakiś, czy nie zrobić czego innego domku, ale jednak się tak chwilę rozmyśliłem. No i tak. Wełny mi jeszcze trochę zostało. Trochę. No i tutaj łóżeczko sobie tutaj położę. Dobra, tutaj mam też taki kolejny punkt widokowy, a dokładnie wygląda to już bardziej jest taka skacznia. Ja sobie się zabiję. Wow. Ale tak. Ja nie. Pół serduszka. Po prostu. A no właśnie. Byłbym zapomniał. Zrobiłem sobie tutaj, znalazłem tam gdzieś mob spawner, tam, tam, tam. Tam, tam. <coughs> No i wykopałem cały... Co to jest? <coughs> Gdzie jeszcze jest? Zamszony bruk cały wykopałem z niego, no i nie mam tutaj. Kilka owieczek sobie zostawię na pamiątkę. O tutaj, proszę. <coughs> Dwie białe, dwie zielone i dwie brązowe. To od nich się wszystko zaczęło. No i właśnie to by było chyba na tyle. Tam z tyłu jest identycznie jak ja mam. O taki. Taki z tyłu. A z przodu jest taki. O. No. Mniej więcej o każdy z przodu zadbałem. Znaczy starałem się zadbać.
No, z tyłu tak wygląda. Ma drabinkę, bo jak mówiłem, super. Jak mówiłem, już tam nawet często spadałem. Więc się wkurzyłem i narobiłem. <coughs> Chciałem trochę drzew, trochę drewna. Może to. No i może no i właśnie zrobiłem trochę patyków, no i mam takie, a wiem chyba już coś, dlaczego on był, no bo on miał chyba 9 na 8, coś takiego, no to było chyba tak 9 na 8, no i wiem już dlaczego, bo tutaj o jedną za dużo, a po prostu nie chce mi się już naprawiać tej głowy. O, owieczka znalazła. O, to też jest ten. Ścinałem już obrosły wełną. Się nie dziwię. <coughs> Dobra. I przy tym, no właśnie przy, no, tamtym czymś, no przy tej piramidzie zrobiłem sobie taką, no taki żywopłot, no i nic się nie zmieniło oprócz tego, że dałem żywopłot. No i tutaj to chyba nasz leszczyk, tutaj on. A powiedzcie, czy to trochę głupie nie wygląda takie coś, takie na drzewa, czy nie wiem, czy przenieść się gdzieś tutaj, zbudować gdzieś domek, nie wiem. No i tutaj moja, o, to też. Znaczy zabrakło mi najwięcej wełny tutaj na spodnie. Białej miałem dużo, ale to wygląda. Białej miałem dużo, ale czarnej mi zabrakło. A wezmę. Przyzwyczajenie. Po prostu, żeby zebrać tą wełnę, to mi zajęło trochę czasu. W odcinku, w którym... Znaczy, zrobienie skina zajęło mi... Znaczy, zrobienie posągu mojego zajęło mi jakąś 2 godziny. Wiem dużo. No i właśnie... Ale... Oj, coś mi laguje. Nie wiem. Chunk na wow, no i tak, tutaj właśnie mam tą... Kurde, nie zabrałam łopaty, no ale dobra. No tutaj właśnie mam to. Zaczyna się robić moja ta świątynia Azteków. Jednak jej dzisiaj nie zrobię, bo zapomniałam sobie, <coughs> że w ogóle piaskowca nie mam.
No, znaczy, co ja gadam, świątynia Azteków. Ciągle mówię świątynia Azteków, a to tak naprawdę nie jest świątynia Azteków, tylko to się naprawdę nazywa Piramida Majów. No i właśnie... No i chyba już w dzisiejszym odcinku nie skończę. Może w przyszłym, bo po prostu uciąłem trochę tak, jak widzicie, na równy poziom część pustyni. Znaczy bardzo małą część pustyni, ale trochę poszło. Posadziłem sobie tak myślę. Później, no i właśnie tak, zrobiłem sobie taką... Czemu ja to tak zrobiłem? No może będę... Spróbuję się nauczyć zrobić ten latający piasek jakoś. To się tak robiło, że musi, nie wiem, jakoś tak, tutaj, tutaj. Szybko trzeba było wychodzić. No, zapisz i wyjść, jakoś tak, tak, z powrotem. No, i mi lata piasek. No i dobra. Fajne według mnie nawet, ciekawy pomysł. No i właśnie bym tak zrobił. I wtedy tam na samej górze, no i... A dobra, czyli to nie działa. Dobra. A to pewnie trzeba dać też znowu. Ale dobra, tam jest święty stół do craftingu, żartuję. Ale dobra, tam... Ale ja się powtarzałam, ja nie mogę. Ale dobra, ale dobra, ale dobra. Słońce już mi zachodzi. Tutaj jest kolejny proces tego. I chyba właśnie nie wiem, czy zbierać dalej ten piasek, czy nie, pójść sobie, nie wiem, gdzieś indziej. Wkopać się trochę pod ziemię, tam gdzieś na przykład. I czy nie zbierać piaska od razu? Dobra. Ale nie tylko. Dobra. Później tak. No i właśnie bym tutaj zastanowię się, ale na pewno na następny odcinek albo świątynia będzie skończona, albo nazbieram surowców. Ale raczej nazbieram surowców. I tak. Właśnie chyba już nie mam nic wam do pokazania, co zrobiłem od ostatniego odcinka. Mówię, dostałem oryginalnego Minecrafta, właśnie mam oryginała. I to. No i nie wiem. Nie wiem, co by jeszcze wam powiedzieć. Może tam, nie wiem. Nie. Może? A może nie. No dobra. Pożegnam się z wami tutaj. Czekajcie, tak sobie stanę.
O, mam guza. I dobra. I żegnam was w tym odcinku. W następnym odcinku postaram się skończyć świątynię, znaczy tą piramidę Majów i to by było na tyle, więc pa!